W tej chwili świat zmierza w kierunku niepewności. Po takim okresie uspokojenia, po okresie takiego jednobiegunowego rozwoju, gdzie jedynym tak naprawdę supermocarstwem było USA, w tej chwili zmierzamy znowu do takiego dwubiegunowego świata, tylko już tym razem tym drugim mocarstwem już nie jest Rosja czy Związek Radziecki świętej pamięci, tylko Chiny. I Chiny są coraz potężniejszym krajem, mają też coraz większe apetyty na ekspansję ekonomiczną, ekspansję też polityczną. I to po prostu widać. I w tej chwili tą wojnę handlową, którą mamy między Stanami Zjednoczonymi i Chinami, ona się nie skończy. To będzie element trwały gospodarki światowej najbliższe co najmniej kilka lat. I musimy się do tego po prostu przyzwyczaić i musimy jako Polska, jako Unia Europejska w całości umieć się znaleźć w tym nowym świecie. Pytanie jest jak, to już jest pytanie do polityków oczywiście. Najlepiej, gdybyśmy byli w stanie być tą trzecią siłą, no ale Europa wydaje się tutaj zbyt niejednorodna, żeby być w stanie na równi konkurować z Chinami i Stanami. Także po prostu musimy umieć na tym jak najwięcej nie stracić przynajmniej.